Liga za tydzień. Dzisiaj tak naprawdę porażka minimalna, bo dzięki temu, że w dziewięćdziesiątej minucie troszeczkę, e, jak widzicie, zaskoczyliście gości i trafiliście tą honorową bramkę. Trenerze, podsumowanie tego spotkania, no i jakie prognozy czy prognostyk na to, co jak widzicie rozpocznie runda pierwsza.
Spotkanie z bardzo dobrze zorganizowanym przeciwnikiem, z czego się mocno cieszymy. Uważamy, że mieliśmy dobre fragmenty przeciwko Świtowi i to napawa optymizmem, natomiast jest kilka sytuacji, z których na pewno nie jesteśmy zadowoleni, będziemy nad nimi mocniej musieli popracować i tak naprawdę ten mecz pokazał, z czym możemy się zderzyć w tej trzeciej lidze. Natomiast nie ukrywajmy, jest to zespół, który na pewno będzie wysoko w tabeli i mając ciekawe fragmenty przeciwko takiemu zespołowi, jesteśmy zadowoleni, natomiast znamy swoje mankamenty, będziemy nad nimi mocniej pracować.
Jeżeli chodzi o ten spotkanie, to już zagrała ta optymalna jedenastka, ta wyselekcjonowana przez trenera, czy jeszcze komuś trener dał szansę, żeby się pokazał w dzisiejszym spotkaniu, ewentualnie móc jego zwiększyć szansę w wyjściu podstawowej jedenastce już w trzeciej lidze?
To znaczy kadrę mamy prawie zamkniętą, liczymy jeszcze na wzmocnienie na jednej pozycji. Natomiast tutaj każdy ma szansę grać w pierwszej jedenastce i nikt nie daje żadnych gwarancji, że wyjdzie w następnym spotkaniu w pierwszym składzie, więc wszystko będzie zależało po spokojnym przeanalizowaniu tego spotkania i zobaczeniu, jak możemy funkcjonować lepiej w, naj, w najbliższym meczu.
Czyli pierwsze spotkanie już w najbliższą niedzielę. Z kim?
Z Pilicą Białobrzegi serdecznie zapraszamy kibiców na, do przybycie do, na nasz stadion. Mamy nadzieję, że pokażemy się z dobrej strony.
Dziękuję.